Julian Tuwim, Trudny rachunek. Szły raz drogą trzy kaczuszki, grzeczne, że aż miło. Pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Na spotkanie tym kaczuszkom dwie znajome wyszły. Pierwsza z krzaków, druga z sieni, trzecia prosto z Wisły. Aż tu jeszcze jedna idzie, bardzo wesolutka. Idzie sobie, podskakuje, a ta druga smutna. Siadły wszystkie na ławeczce. Wtem dziewiąta krzyczy. Pięć nas było, a jest osiem. Kto nas wszystkie zliczy? Na to mówi jej ta trzecia. Sprawa bardzo trudna. Wyszłam pierwsza, przyszłam szósta, teraz jestem siódma. I nie mogły się doliczyć. Nic nie wyszło z tego, więc do domu, choć to kaczki, wróciły gęsiego.